Erling dziewiętnaście zaakceptowałem.
To jak zabijemy tego Erlinga, albo jak się nie tepnie, to ja na chwilę na homa do Enderchesta.
A ja kończę tak to.
No niszczy
A to robimy bez półpłytek i wody?
To niszczy. O! Nie! Enchantowany!
Gdzie? Odsuń się!
Dobrze, da...
trzynaście ma, tylko trzynaście, on ma trzynaście serc tylko.
To mnie...
Ma no...
Te kryształy mnie nic nie biją. To jest naj... najlepsze.
To on wychodzi!
Ja go krytuję na strękwie.
Nie wyjdzie, nie umie.
Skończyły mi się perły.
Zabiłem.
Dobrze.
Nocza jeszcze, nocza.
Łe, czemu ja nie?
A tu nie można podnieść hitów!
Co?
Tu czemu nie można podnieść? Mam w niego hełm, ale on miał...
Ej.
Mogę, nie wiem, ich w ciebie.
Ej, ja miałem tyle gapów i noczy, czy...
Ja nie mogę. No ale możesz.
Ja miałem tyle gapów i noczy, czy to z niego wypadło?
On miał nocza w drugiej łapie.
Ja to ja mam siedem noczy teraz. Chyba tyle... Ja chyba, no chyba tyle nie miałem.
Co? Co?
Daj dwa.
Ja mam siedem noczy, czterdzieści siedem gapów.
Idę po drugiej stronie po prostu.
Nice. Dobra. Damy radę we dwójkę. Jak nie my, to kto?
O! Ale żyje!
A nie wyleci, ja za... zaobsowałem to.
Już nie jest w elytrze, uważaj. osiemdziesiąt osiem serc, jesteśmy w dupie.
Spierdzielamy?
Ty, próbuję się bić.
Mo może spierdzielamy, co?
Krepuję. Krepuję. Krepuję.
Dobra, spierdzielamy chyba.
Lejemy, a nie. Mówię ci, zabijemy.
Jak ty chcesz go dać? Ziomek, on ma osiemdziesiąt osiem serc.
Nie wiem, na przykład...
Chociaż tak trochę mu się nie chce nas bić.
Tak.
A jednak mu się chce.
No, zobaczyłeś też?
Coś.
A ja, mi, a ja zauważyłem, że mi się nie chce.
No tak trochę średnio mu się chce, ale czasem mu się nie chce, czasem mu się chce.
Kocham gapajem.
Ja też musiałem cofnąć wcześniej.
Dwa muszę zjeść, bo nie mam, nie mam głodu. Ja nie jestem na speedzie.
Dobra, spierdzielamy chyba.
Nie, bo ja na speedzie nie jestem. To!
Tylko nie zgiń.
Nie mogę elitry założyć po prostu.
Dobra, spierdzielamy, rozumiem.
Tak. Nie, nie chcę elitry zakładać, bo się boję.
Jest za tobą gdzieś?
Nie.
Za mną też nie.
Uciekam elytrą.
Też. Ale najgorzej, że on też ma. Ale już nas raczej nie znajdzie.
Najgorzej, że mi, najgorzej, że mnie nie, najlepiej, że mnie nie widział.
No najlepiej, żeby mnie też.
Najgorzej, że nie, nie zdążyłem kryształa postawić. Możesz tam te spali, bo to jest useless.
O, ile?
Chcę ko- kolejny typ chce. dziewięćdziesiąt jeden! I to nie jest ten... Nie, to nie jest ten sam.
Chorus.
Chorusa zjadł.
To jest ten sam. Traktujemy go. Uciekaj, ewakuujemy się zaraz.
No, pewnie ta.
On nie jest też spotowany, on gówno mi bije, mało bardzo bije. My jeszcze mniej robimy. Bo zjadł mięso.
On, on miał wcześniej osiemdziesiąt osiem, już ma dziewięćdziesiąt jeden.
Mhm. Uciekaj, uważaj. Spotował, nie spotował się.
Ja, ja się spotuję.
Resistance rzucił.
Dobra.
Nie, nie mam potek.
Wiem se gapa.
On ma speeda, on ma speeda.
No.
O, z ciebie krytłem. Nie, już potki mi się skończyły.
Jak my go zabijemy we dwójkę.
Ja nie mogę, ma duży ping. Przejść.
Ziomek, gdzie twój set? Czego ci nie pada?
To. Mogę.
Czemu ci set nie pada?
To do takiego wrzucę.
Dobrze.
Ja mnie z knokiem. Masz obsa?
Mm, parę mam.
Goń go.
Perła. Trochę za daleko.
Nie myślę. Tyle za daleko o wiele. No bo nie, skrócę go. Chyba. Dostał z łuku.
Siema. Dobrze, antylogo. Dawaj go. Dobrze. Ej. <laughs> Ale mnie knokłeś, ziomuś.
<laughs> Nie był. Gonię go! A. Tu jest.
Zrzuciłem, zrzuciłem. Jest na ścianie.
On nie ma gapu.
Ja mam jeszcze sześć, resztę mam w enderze.
Ja mam dziesięć.
Oprócz tego mam parę noczy przy sobie.
Ja mam jeszcze nocza.
Ja mam nocze z dwa, dostał.
Hej, strzelam z łuku.
A on ma, on ma puncha.
Chciałbyś. No, ja też mam puncha.
Wyląduje to kiedyś? Ja nie mogę, ale przerzuciłem.
Gonię go.
Czekaj, łuk. Muszę zaraz skończyć antylogout, muszę go hitnąć. Hitnąłem go.
Dobrze. Nie no, cztery, to jest czterdzieści sekund, a ty logoutu to myślę.
Jestem sam na nim, powinien się na mnie odwrócić. Też miał perłę chyba.
I tam jest.
Tak, perłę. Gdzie?
Chyba tam. Chyba... Czekaj.
Mi się wydaje, że on z banami C R perłę cyknął.
Szybko litra i sprawdzam. Czy mogę wystartować? Proszę, dziękuję. Jest! Czekaj. Jest! Przy kanionie, przy kanionie.
Miałem rację.
Bania mu padła. On nie ma...
Mówię, miałem rację.
Nie, nie ma bani.
Lejemy go, zabijamy.
Czekaj, ja sobie klatę...
Ej, załóż klatę może lepiej właśnie.
Wiem, właśnie założyłem. W niego perłę cykłem. Znowu w niego. Giniesz, ziomek.
Ten, tam. Jesteś sam na nim.
Wiem, ale sporadzę.
No nie ma healingu, to wiesz, więc być może dlatego.
Ja go mogę sam zdjąć nawet.
Mam siekierę, będę go z siekiery krytować.
Git. Ja mam tylko dziesięć pereł jeszcze.
Miałem sześć pereł, chłopie.
Ja mam dziesięć.
To jest! On jest na strengthie!
Nie, nie, w strength jest czerwony bardziej. To nie jest chyba strength. Dostał.
Okej. Nie, nie, uciek, nie, nie ucieknie nam już.
Jest po tobie, ziomuś.
To jest trochę wstyd dla niego, taki lekki. Dostał jeszcze hita.
No tyle serc.
No i to jest i nawet dwudziestu nie mamy, chłopie.
Ja mam dwanaście.
Ja mam czternaście, więc... Ja nie, źle. To, gdzie on?
Tam.
Skracam go.
Dobra.
Nie.
I też go skracam. Dobrze.
Właśnie. Nie mam stresa przy tej walce, to na chillku walka.
Ja, te, ja też, ja już teraz na chillku został.
No bo jak bani nie miał, jak już uciekał, to już wiedziałem, że coś jest nie tak z nim.
To zaraz buty, zaraz buty.
Jak wlezie do cave'u jest ma...
A to może był Fire Res, te, może to Fire Res te pomara... Nie, bo chyba strength jest czerwony bardziej, nie?
Tak. To jest Fire Res. Dostał kryta z siekierki, Sharp pięć dostaje.
Git. Jest po nim.
Tylko z tej siekiery leje, buty mu padły.
Git. Perło w niego. Ja już nie mam z tego sprinta.
Już, już się pali. Tutki go hitłem.
Trzy perły mi zostały.
O, o przez to, że się pali, go doganiam.
Mi zostały dwie perły.
Tę perłę tam. Elytrę założył. Uciekł. Gonimy go.
Na elkach?
Tak.
To szybko. Widzę go.
Czy wraca tu? Właściwie on jest...
Leci na... Widzisz go?
Ja nie mogę wystartować!
Spam spację. A i on w górę będzie leciał. Nie no, nie wierzę.
Gdzie on jest?
W górę leci cały czas.
Jest niewidzialny.
Ja go widzę.
A ja nie.
Wyżej cały czas.
No już nie widzę nic. A! Gdzie on?
Gdzie on? O, na, o, o na górze!
Teraz ja nikogo nie widzę. Obok mnie jest!
Widzę. Mi się fajerwerki kończą.
Spada na dół, spada na dół.
To on spadł.
Tak.
Mi się fajerwerki kończą.
Mi się też.
No, chyba dlatego zleciał.
To! Na razie nie. Gdzie on? W tą stronę poleciał.
Ja lecę na nord.
N W poleciał.
Teraz to już nie wiem.
Też.
O, Fomi mnie zaakceptował, dobra. Żeg
To jest.
U, tego
żegnam panowie.
Mari- mogę do Mariusza się tepnąć?
Nie znam Mariusza żadnego. Eryk zabił jakiegoś Mariusza.
O, tra...
Mariusz trzy trzy trzy.
Jest trapiszczan.
A to tam o... To jest ten, który był z Norkiem.
Ej, Kuba Fomi chciał mi wylać na głowę
Laweo obić chciał zrobić, byś to rozkopał.
lawę, ale miał osiem serc i żelaka i nie zrobił tego, co chciał zrobić.
Nie wiem, ja nie mam pereł.
No to ja trochę przytryharduję i tam się postaram coś ogarnąć, jak wrócę.
E, umrze przez to, przez tą elytrę.
Dla każdego zrobię... Dla każdego zrobię po szalkerze potek, jak wrócę.
Ej, macie kilof, to się weźcie wkopcie tam.
Dwóch tu jest!
Ej, ale! Chodźcie tego Aleksa, chodźcie tego Bruska, dawajcie.
A to ten brusek!
On, on jest w elytrze cały czas.
On jest... Dawaj go, dawaj go, dawaj go!
Dawaj go!
On jest w elytrze, on jest w elytrze!
Ucieka. Ej, i tu, tu jest jakiś ziomek, czternaście yy, H P, serc.
czternaście serc, full focus, full focus.
Lecimy go, lecimy go.
On jak założy elytrę, jest martwy.
Potki, potki, potki.
On i tak jest martwy.
Ej, rzuciłem potki wam pod nogi. Nie dostał.
Maczący.
Dawajcie go.
Wbija tamten, wbija tamten. Biorę tego pięćdziesiąt serc.
Ja biorę tego czternaście.
Ja tego, ja, Eryk, pomagam ci. Chyba zjadł nocza ten, ten bananek coś. Ten, ten czternaście.
Chyba tak.
To jest Benek jakiś, dobra, dawaj go.
Ja nie, nie mogę krytować na speedzie, nie umiem.
Też.
Ja mojego zabijam, dropuję mojego.
Bije, on ma pitego strengtha.
Ja mojego dropowałem, tylko ja muszę zjeść. Idzie w waszą stronę.
To zjadł, ma, ma jeszcze jednego noca
Idzie w
A gdzie jest ten brusek?
chyba.
waszą stronę.
Ale ma przynajmniej jeszcze jednego
Tu jest ten brusek.
Dwóch jest, brusek jest, biorę bruska.
noca.
On ma najwięcej H P, ja też mam najwięcej, chodź.
Dobra.
Jak coś tam ten typ o nasz, a on ma nocze parę jeszcze pewnie.
Jaka klepa. Ja, ja biję tego czternaście.
Eryk, uważaj.
No właśnie. Nie jest melonek?
Elytrę założył, elytrę założył! Nie, nie, nie odleci, nie odleci, gnogam go cały czas, nie odleci, on umrze, umrze,
Zabiję Menela. Lecę za Menelem.
Bicie.
umrze! Potem upadł! Nocze żre, nocze żre.
Benek ucieka.
Klatę założył.
Mojego Menela.
Mów nie ma, ty ja muszę gapa jeść. Tego trzeba do ściany docisnąć.
Uważaj.
Spokojnie, spokojnie. Ja już nie mam strengtha. Oramy ich.
Oramy ich.
Zabiłem? Gdzie on się wycykał?
Tam poleciał tamten Alex.
On założył elytrę i się wycykał gdzieś.
Ja nie mam kilofu w ogóle.
Przeleję ktoś hajs na popki, żeby sobie to naprawić.
No ja też, ja nie mam mendingu na przykład. Ja, jak to Eryk właśnie?
To...
Yy, połowa jakoś? A, zdjął elytrę.
Widzę, no nie, biegnę, biegnę.
Gdzie jest?
Wziął elytrę?
W, w, rzece, w rzece jesteśmy, idziemy na east.
A klatę założył.
Minus czterysta pięćdziesiąt idziemy na east.
Minus czterysta pięćdziesiąt i ci na east.
Aha, tam.
A on kryształy wysadza.
I jeszcze wysadza. Musiałem mało biją strasznie.
Niech se w dupę je wsadza.
Mi, widzę cię! Widzę cię!
Dawaj.
Widzę was.
Git.
Nie mam pereł.
On cyk, on cyknął perłę?
Nie cyknął, nie cyknął.
Tego skrócę.
Dobra. Mi się kończą, kończą mi się złote
Tego skrócę.
Założył, elektryk założył.
marchewki.
Słuchaj.
Ucieka.
Ej, no chłopacy, jeszcze ja się jeszcze z wami nie skończyłem.
Ja też. Ja lecę za nim.
Kurde, fajerwerek nie mam. Hmm. Nie, tak nie.
Co?
Nowy.
Ten.
Tepnąłem dwóch.
No i fajnie.
No ja ten... Bo odsuńcie się, Weaknessa mu rzucę!
trzy osiem. Rzucaj, rzucaj, rzucaj.
Odsuńcie się! No za Weaknessem.
Dobrze.
Został!
Czemu mi tak gra zaczęła klakować?
Drugi! Eryk, zabij tego szczurek, zabij se tego!
Ja lecę za tym Sosjasem. Zabijam Sosjasa.
Zabiłem.
Lecę za Sosjasem.
On innego zabił. On ma Weaknessa, to spokojnie.
Ilu was tam jest?
Tak.
Czterech.
Dostał.
On ma Weaknessa.
Do Wojda.
Spadnie.
Spadł. Nie, nie spadł.
Spadł. Nie! Zepnij go, zepnij go!
Zepchnąłem.
Oni me... Ty, Eryk, dostajesz serce.
Jej.
No.
Brawo, dawaj.
Robić.
Crystal jump.
Teraz ja.
Dawaj.
Teraz ja.
Nie wyszło.
Ej, coś nie pykło, szczur.
Dajcie mi kryształa.
Nie, no szczur, co ty robisz?
Znowu nie wyszło. A bo ja mam weaknessa, może dlatego to nie wychodzi.
Daj kryształa ktoś.
Ja nie mam właśnie, ja, ja chcę zrobić jumpa, weź postaw.
Ja. Ja zrobię teraz.
Ej, i, ile to bije ten jump?
Mało.
Co to znaczy mało? Dobra, siup.
Kilka serc. Cztery serca mi kliknął.
O kurde.
O, zrobiłem nawet na weaknessie.
I potem z kimś.
E, on jest na kamerce, ty będzie chyba lecisz na mnie. Na tej na, największej jest.
Luz, luz.
Widzę go, widzę go. Czekaj, polecę do niego elytrą może.
Nie ma sensu strzelać.
Nie.
Chyba.
Nie ma sensu.
Ja go tylko zwabię, tylko zwabię.
Dajcie mi go, proszę.
On fajerwerek nie ma.
Nie ma!
Ja go, ja go chcę.
On fajerwerek nie ma!
Hit, hitnąłem. No, zauważyłem. Ja go chcę.
Ja go chcę.
Ja chcę.
Ja go chcę.
Ja chcę. Ja.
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 Dalej, dalej, a husaria do boju.
Ja. O nie.
Klaty nie ma, wiesz?
Gdzie on jest?
Tupie.
Ja go chcę. Enderman go goni.
Ej, jego jest.
Goni go elytrą. Nie mogę go hitnąć.
Dobra. Mów jak tu wróci na wyspę gdzieś.
On leci pod wyspą. Chorusa jest. Ja nie wiem, gdzie on jest teraz. Nie widzę go. Zniknął mi. Chorusa, Chorusa zjadł chyba.
A nie, czy to jest obsydianowa jakaś baza? Czekaj, co? Gdzie on mnie tepnął? Nie.
Czeka.
Nie pamiętam. Gruby, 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 kurwa.
Ja, ja robię poty.
Aha, chłop. Nie no, niepotrzebnie jadłem tego Horusa, niepotrzebnie.
I teraz... I teraz... Glow... Czy jest tu gdzieś... O, jest ten gunpowder.
Mega niepotrzebnie tego Horusa jadłem.
Ale trochę mało go.
Siema ziomuś. O, zabiłem. O.
Adix, ile masz godzin na serwerze?
Na razie osiem godzin i sześć minut.
Ej, to dosyć sporo masz.
Nie wiem, czy się mam z nim klepać.
No nie. No, mamy, on miał dwadzieścia serc i gdzieś spierdzielił.
Klepać mam się z nim? Jakiś diaksens zenchantowany, ile to ma serc gość?
Spe- speedy dwójka, jeszcze muszę je zrobić rzucane. No dobra.
A, dwóch typów.
Strength prawie nie mam, więc się boję.
Możesz iść do bazy, strength już są w bazie.
Dedłem.
O, to...
Dedłem.
Jak?
Deadu.
Zabili mnie.
A potem do drugiego.
Diaks dziesięć serc.
Ale enchantowany?
Ta, ale nie, nie bije mnie, tylko jadł se kurczoka.
No nie mogę polecieć na tej elytrze nawet!
Spalił się! Uciekał ode mnie i się spalił. O, żelaczek. Ale miło.
Wstyd i hańba takim ludziom, co mają skin Wojana.
Że, żelaczek z diaks siekierką i tarczą. Oho, dziewięć serc żelaczek. Nie nowy. O, od razu do łódki wsiadał, jak mnie zobaczył, nie?
Zabijesz?
No, zabiłem. Diaksik. Chłop też ma L K, ile ma serc? Dobra, przeżyte na chillku.
Ten chłop umiera. Mam dość. Ten chłop myśli, że mi ucieknie.
Z Alex, który nie jest nowy. A nie, chyba, chyba jest nowy jednak, bo da, dało mi kill, ale serce mi nie dało. Chodź, chodź, jedenaście serc, dobra.
Dobrze. O, Janek... Janek Z dwa tysiące trzy.
Ale że już chłop ucieka. Ale a tak miało być fajnie.
Me, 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 me. Me. O, tepa mnie kitek.
O.
Będę miał kitka. Gdzie mnie tepnie?
Siup, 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 dawaj, giń. A już się chyba poddał. A nie, trzyma tarczę po prostu.
Mam przyjaciela, mam diaks i ty.
A...
Pekoly.
Co?
Aha.
Ej, ty...
Jaki? A nie, widzę, że nie trzeba. To jest jakiś diaks bez enchantów. Siema, do lawy cię wsadzę, jeśli pozwolisz.
A ten Kuba?
A on nowy jest. Kurde.
Ej, gościu chciał być jak Tobiasz. Zeskoczył na mnie, dał mi hita, ale ja, na, ja go zespamiłem mieczem, jakby dałem mu niezaładowanego hita i zginął. No, nie no.
Ja go zabiłem, co? On tu perły, perła go zabiła. Ty, no nieźle.
Bo to
Mmm.
Zabij go!
Się.
Zabij go!
O kurde.
Zabij go!
Dobry trap w netherze.
Serio?
W sensie o, zaobsydianowany i w lawie, ale Horusem wylazłem od razu, więc...
Serio?
Ile?
dwadzieścia siedem. Ja mam więcej.
Ile? No ja tyle nawet nie mam.
Biedak, ja dziewięćdziesiąt. Hihi.
Krzysiu, pochwal się stanem konta.
Siądź!
Się. Bezpiecznie tam masz? Czy, czy mnie zabijesz?
Nie.
Oczywiście, że nie. Dobra, chodź, chodź, bijemy go. To był tak naprawdę trap.
Nie wiem.
O nie, o nie, o nie.
Ale, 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 ale.
O nie, to był prank, o nie.
Ja go będę klepać z łapki.
O nie, o nie,
Schowałem...
Klepę go.
o nie, o nie, o nie. O nie, co, co to jest?
Spójrz na ziemię.
Ale ja piecykowa.
Ale ja Pyckowa. Zrobi... Schowałem w jednym piesku nocza właśnie w tym momencie.
O nie, o nie.
I ja nawet nie wiem, gdzie go schowałem.
Aha.
Tutaj nie ma wejścia do tego piecyka, od razu mówię.
Ej, fajny piecyk z tej strony.
Bo ja tam, nie, gdzie ja to schowałem?
<laughs> Chłopcu nawet nie wiem, gdzie na to schować.
No to szukaj, no cóż.
Dobra, wiem.
Jak będę kiedyś u ciebie, możemy we dwójkę zagazować mleko i to razem wypić.
Ja tu szukam typa, a wy gazujecie mleko.
Bo on ma maszynę, maszynę do gazowania.
Mogę mrówkę zagazować, jak chcesz.
Czekaj, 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 czekaj. Ty, Kubusia!
Nie puszczaj tego filmiku, nie.
Kubusia! Zagazuj Kubusia!
E.
To nieźle.
Tylko czemu mi masz?
Tak.
To, to nieźle, panowie.
Trzy. Posuń się.
Pierwsze odrodzenie smoka.
Wow. Co to się dzieje?
Pierwsze odrodzenie smoka na serwerze chyba.
Co to się dzieje? Gdzie on jest?
Nie. U!
Tu!
Jego.
To fajnie.
Żartuję!
Żartuję. Zabiłem go!
Mój ex! Mój ex!
Mój ex, mój ex.
Mój exp. Mój exp.
Mój ex!
Mój, mój,
Który macie level?
Mój!
mój.
Który macie level?
Dziesiąty, dziesiąty.
A!
Ja mam piąty.
Zresztą!
Nie!
Nie!
jedenaście leveli dostałem.
Aha. O, diaksik, siemka. Giniesz. On kurczaki je. O nie, jest po mnie. Chyba umieram. Straciłem półtorej serca, nie, dwa i pół. Chyba umieram. Jego siekiera mnie nawet pół serca nie bije, dobra. No, diaksik. Ale mnie tepu zarąbiście. Dziękuję. Ale mnie tepu zarąbiście.
Typku.
O. Siedem serc Alex. No i może być. Siemka. Kolejne serce. Jeszcze jedno będzie pięćdziesiąt.
Złote, ale...
I weź już sto procent odstaw, zapalmy papieroska, niech butelka nie ma końca.
Tego taka nie do końca, ze to będzie zachód słońca.
Będzie zachód słońca.
Nie!
I Kalifornia. Ej, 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 ej.
Jechać samochodem, walić szczura blacie, przecież świetnie znam już drogę. Ma ktoś to serserek, bo mi się nie wyświetla.
Ma sto trzy na przykład yy, ten gnębiciel. Mam stak serc. Mam stak.